Dzień dobry, świetlista istoto. Kolejny piękny dzień. Właśnie wstaję. Świat się budzi do życia. Mgła opada. <laughs> Słońce przedziera się przez lekkie chmurki. A ty zapewne jeszcze jesteś w tym cudnym stanie między jawą a snem. To jest jeden z najpiękniejszych stanów. Stan przez naukę określany jako stan alfa. To stan, w którym jesteśmy najlepiej zsynchronizowani z Matką Ziemią. Kiedy przychodzą do nas wizje, najpiękniejsze myśli, czasem bardzo kreatywne, spadają na nas jak niespodzianka. Wystarczy się wsłuchać. Zatem jak jesteś jeszcze w tym śnie, w tym półśnie na jawie albo w tej półjawie we śnie, zapraszam Cię do kolejnej części Bhagavad-Gita. Jak już wiesz, to Bhagavad-Gita jest częścią potężnej księgi zwanej Mahabharatą. Mahabharata z kolei jest częścią najstarszych ksiąg świata, Ved. Dzisiaj ósme spotkanie z Bhagavad-Gita, taką jaka jest. Przeczytam kolejne kilka tekstów wraz z interpretacją Sri Srimada Bhaktivedanta Swami Prabhupada.
Na koniec, pozostawiając kilka słów refleksji moich, bardzo subiektywnych, niekoniecznie w 100% zgodnych z tym, co ty poczujesz, dlatego że Bhagavad-Gita jest do czytania dla każdego w wielu warstwach i każdy ma prawo poczuć to, co poczuje. Jesteśmy w pierwszym rozdziale pod tytułem Obserwacja wojsk na polu bitewnym Kurukszetra. Tekst 38. O Janardano, ludzie ci, opanowani przez chciwość, nie widzą niczego złego w zabiciu rodziny ani w kłótni z przyjaciółmi, ale dlaczego my, wiedzący, że unicestwienie rodziny jest zbrodnią, mielibyśmy tutaj splamić nasze serca? Znaczenie według Sri Srimada. Kshatriya nie powinien odmawiać udziału w walce, ani w hazardzie, jeśli został wyzwany przez stronę przeciwną. Będąc tak zobowiązanym, Arjuna nie mógł odmówić walki, kiedy został wyzwany przez stronę Duryodhany. Arjuna uważał, że jego zaślepieni przeciwnicy nie są w stanie przewidzieć rezultatów takiego wyzwania. On sam jednakże przewidywał złe skutki i dlatego nie mógł przyjąć takiego wyzwania. Zobowiązanie jest czymś wiążącym, gdy jego rezultaty są dobre, ale gdy rzecz ma się inaczej, wtedy nie musimy czuć się nim związani. Rozważywszy wszystkie za i przeciw, Arjuna zdecydował nie walczyć. Tekst 39. Wraz z unicestwieniem dynastii zanikają wieczne tradycje rodzinne i wskutek tego reszta rodziny oddaje się bezbożnym praktykom. Znaczenie według Sri Srimad Bhaktivedanta Swami Prabhupada. W systemie Varnashrama istnieje wiele zasad tradycji religijnej, które mają pomagać członkom rodziny właściwie wzrastać i osiągać wartości duchowe. Za te oczyszczające procesy w rodzinie Praktykowane od narodzin do śmierci, odpowiedzialni są starsi członkowie rodziny. Ale z chwilą ich śmierci takie rodzinne tradycje mogą zaginąć. Pozostali młodsi członkowie rodziny mogą rozwinąć bezbożne zwyczaje i w ten sposób stracić szansę duchowego zbawienia. Dlatego pod żadnym pozorem nie powinno się zabijać starszych członków rodziny. Tekst 40. A kiedy w rodzinie panuje bezbożność o Krszno, kobiety ulegają zhańbieniu, a zdegradowane o potomku Wrszni wydają na świat niepożądane potomstwo. Znaczenie. Dobra populacja w ludzkim społeczeństwie jest podstawą pokoju, dobrobytu i duchowego postępu w życiu. Religijne zasady instytucji Varnashrama zostały tak zaplanowane, aby w społeczeństwie panowała przewaga dobrej populacji dla ogólnego duchowego postępu państwa i społeczeństwa. Taka populacja zależy od czystości i religijności kobiet. Tak jak dzieci podatne są na złe wpływy, tak również kobiety łatwo ulegają deprawacji. Dlatego zarówno dzieci, jak i kobiety muszą znajdować się pod opieką starszych członków rodziny. Zaangażowanie kobiet w różne praktyki chroni je od zbłądzenia. Według Chanakya Pandity dlatego różne tradycje rodzinne dotyczące praktyk religijnych powinny je zawsze w takie praktyki angażować, a wtedy ich czystość i oddanie zapewni rodzinie dobrą populację, zdolnej do uczestniczenia w systemie Varnashrama. Kiedy upada system Varnashrama, kobiety w naturalny sposób mają swobodę mieszania się z mężczyznami, ryzykując wydaniem na świat niepożądanej populacji. Przyczyną cudzołóstwa w społeczeństwie są również nieodpowiedzialni mężczyźni. Wskutek tego niepożądana populacja zalewa ludzką rasę, narażając społeczeństwo na wojny i epidemie. Tekst 41. Kiedy wzrasta niepożądana populacja, tworzą się piekielne warunki, zarówno dla rodziny, jak i dla niszczycieli tradycji rodzinnej. W takich skorumpowanych rodzinach nie dba się już więcej o ofiarowanie wody i pożywienia dla przodków, którzy wskutek tego upadają. Znaczenie. Według zasad pracy dla rezultatów istnieje okresowa potrzeba ofiarowywania przodkom rodziny pożywienia i wody. Ofiara ta spełniana jest przez kult Wisznu, ponieważ spożywanie resztek pokarmu ofiarowanego Wisznu może uwolnić od następstw wszelkiego rodzaju grzechów. Czasami przodkowie muszą cierpieć z powodu następstw swoich grzechów, a czasami niektórzy z nich nie mogą otrzymać nawet zwykłego ciała materialnego i dlatego zmuszeni są pozostać w ciałach subtelnych jako duchy. Zatem, gdy potomkowie ofiarują swoim przodkom pozostałości, prashadam, przodkowie ci zostają wybawieni nie tylko z tej nieszczęśliwej formy, ale i z innych rodzajów nieszczęśliwego życia. Takie usługi oddawane przodkom należą do tradycji rodzinnych i ci, których życie nie jest służbą oddania, powinni spełniać takie ofiary. Jednak przez samo pełnienie służby oddania jedna osoba może uwolnić setki i tysiące przodków od wszelkiego rodzaju niedoli. Oznajmia to Bhagavatam. Każdy, kto przyjmuje schronienie lotosowych stóp Mukundy, Wyzwoliciela, porzucając wszelkiego rodzaju zobowiązania i traktuje tę ścieżkę bardzo poważnie, ten nie ma żadnych długów ani zobowiązań wobec półbogów, mędrców, żywych istot w ogólności, wobec członków rodziny, ludzkości ani przodków. Obowiązki takie spełniane są automatycznie przez pełnienie służby oddania dla najwyższej osoby Boga, prawdy absolutnej. I teraz kilka słów mojej refleksji nad tym tekstem trudnym, a bardzo pouczającym. Jak bardzo ważne jest to, byśmy rozmawiali ze swoimi rodzicami, dziadkami, pradziadkami, by nasze tradycje, by historia rodziny była przekazywana. Jak ważne jest to, czy w rodzinie ta tradycja jest kultywowana, czy przerywana wojnami? Niestety nie. Na przykład w historii naszego pięknego kraju, Polski, mamy kilka takich sytuacji, w których pozbawiono nas naszej historii, zarówno podczas pierwszej, jak i drugiej wojny światowej, a wcześniej w trakcie rozbiorów po prostu zabijano elitę.
Polski. No nie tylko oficerów, ale profesorów, dyplomatów. Bardzo trudno wtedy, by tradycja była kultywowana. Bardzo trudno wtedy, by z pokolenia na pokolenia przekazywane były wartości, a jednak nam się udało. Szanujmy to. Szanujmy to, co mamy. Szanujmy każdą chwilę, którą możemy spędzić ze swoimi rodzicami. Nieraz moi rodzice już nie żyją i to kilkanaście lat. Jest wiele pytań, które chciałabym im zadać. Teraz mogę jedynie robić to w medytacji. Natomiast cieszę się z każdego tego dnia, który spędziliśmy razem. Bo całe szczęście dużo rozmawialiśmy. A mimo tego jest nadal we mnie mnóstwo pytań. Mnóstwo pytań, na które nie wiem, kiedy znajdę odpowiedź. Jestem wdzięczna za każdą pojawiającą się istotę na mojej ścieżce. Zdarza się, że znajdujemy wiele wspólnego, mimo że dopiero co się poznaliśmy, tylko dlatego, że ze sobą rozmawiamy, że mamy odwagę w otwartości serca zadać sobie pytanie: skąd jesteś? Co cię tu sprowadza? Że mamy odwagę uśmiechnąć się do siebie, otworzyć serce i być gotowym na wysłuchanie. I w takich czarodziejskich warunkach, <laughs> które okazuje się nie każdy potrafi spełnić, ale jak znajdzie w sobie odwagę i pojawią się te czarodziejskie warunki, czyli uśmiech, otwartość i gotowość poznania drugiej istoty. Zatem w tych czarodziejskich warunkach okazuje się, że mamy bardzo wiele wspólnego, że często odnajdujemy kogoś z naszego plemienia, Jakąś bratnią duszę, z którą już niejednokrotnie się spotkaliśmy w poprzednich wcieleniach na przykład, z którą nas wiele łączy, z którą mamy wspólne pasje, wspólne zasady etyczne, wspólną pamięć o czasie, który spędziliśmy razem w pięknych okolicznościach świata. I nagle okazuje się, że w tej pasji możemy odnaleźć wspólną przyszłość. Do tego wszystkiego są właśnie potrzebne tylko te czarodziejskie warunki. Otwartość, uśmiech, gotowość poznania, gotowość ponownego spotkania ze swoją duchową rodziną, bo o nią też chodzi. Jest nas na planecie Ziemia oficjalnie około 8 miliardów istot ludzkich. Niemal wszyscy pragniemy jednego: miłości, radości i życia w obfitości. Jest nas więcej i więcej. Po prostu zjednoczmy się w tej naszej wizji, tym pragnieniu, bo mamy moc, a moce, które możemy zwielokrotnić poprzez to, że czujemy się razem i wiemy, że się właśnie spotkaliśmy po to, by wykreować z powrotem ten piękny świat. To nie tylko nadzieja, to rzeczywistość. <laughs> Twoja rodzina duchowa już tu jest. Tak jak twoja rodzina fizyczna już tu jest albo była, tak rodzina duchowa też tu jest.
Mocą miłości mojego serca błogosławię odwagę w sercach wszystkich jasnych istot. Odwagę do odnajdywania swojego plemienia i tworzenia pięknych społeczeństw wypełnionych radością, miłością i obfitością wszystkiego, co dobre. Mocą miłości mojego serca błogosławię światło w każdej istocie, w której chociaż odrobinę się jego tli. Mocą miłości mojego serca błogosławię wszystkie wspomnienia pięknego świata, tak by dały nam obraz, wzór, według którego warto żyć. Słońce wstało. <laughs> Byłam tak zaczytana, że dopiero teraz pokazuję Ci widok z mojego tarasu. Dzisiaj słońce za lekką chmurką i w kolorach srebrnych. Wyjątkowe jak na ostatni czas. Trochę tak, jakby przyglądało się nam i mówiło: wstajesz, czy jeszcze śpisz? <laughs> To piękny czas poleżeć jeszcze w łóżku, gdy słońce się do ciebie uśmiecha. Uśmiecham się i ja. Wszystkiego dobrego, świetlista istoto. Wszystkiego dobrego w ten piękny dzień.